Cześć, dziś pokażę Ci, jak wyłączyć tryb znikania na Instagramie. Jeśli wcześniej aktywowałeś tryb znikania, czyli dezaktywowałeś swoje konto i nikt nie mógł Cię znaleźć, to dziś pokażę Ci, jak ponownie je włączyć. To bardzo proste i działa w ten sam sposób. Niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada czy dowolny smartfon. Jeśli dezaktywowałeś swoje konto i nie wiesz, jak je przywrócić, to wystarczy wejść do aplikacji Instagram z dowolnego urządzenia i zalogować się na swoje konto. Po wpisaniu swojej nazwy użytkownika i hasła, Instagram rozpozna, że to konto, które miało aktywny tryb znikania lub było dezaktywowane, i zapyta cię, czy na pewno chcesz je ponownie aktywować. Klikasz tak i automatycznie zalogujesz się do swojego konta. Nikt nie zauważy niczego dziwnego. A tryb znikania będzie już wyłączony. Każda osoba będzie mogła cię znowu znaleźć na Instagramie. To wszystko. Do zobaczenia, dziękuję.